Siemano widzowie, dzisiaj mamy nową aktualizację w Pet Simulatorze dziewięćdziesiąt dziewięć. Ta aktualizacja wygląda trochę jak Pokemony. Otwieramy dosłownie karty Pokemon, tak można powiedzieć, karty Pet w sumie. Jak można tutaj zobaczyć, trading cards, card packs, limitowane zwierzęta z Titanikiem, czyli limitowane Titaniki, limitowane huge, nowe pety, może tutaj upgrade'y, yy, index card, nowa też tutaj clan batelka, super hero card pack. Zobaczymy sobie oczywiście wszystko, jak to ładnie tutaj wygląda. Nowy huge, tutaj właśnie te kart, karty nowe, taka lepsza, lepsze karty. I sobie, to jest oczywiście event, ale najpierw sprawdzimy sobie mailboxa, jakiego dostaliśmy. Proszę, Karol, dziękuję za mailboxa godzinkę temu. Żółwiczek dla ciebie leci. Le lecimy tutaj na eventową mapkę. Sprawdźmy sobie, co tutaj mamy. O, breakables, breakables do rozwalenia. Rozwalamy sobie troszkę. Tutaj mamy, o, autofarma ustawimy sobie. Przejdziemy sobie do event upgrade. O kurde, tutaj to mnie nie stać na nic. Nie wiem, jak się to zdobywa. Ale sobie oczywiście zaraz ogarniemy. Tutaj mamy oczywiście za Robuxy karty. Tak, dokładnie, za Robuxy karty. I z tego, co widzimy, najbardziej opłaca otwierać tutaj tą yy, paczuszkę. Normalne pety nie zabiją i potrzeba eventowych petów do rozwalania breakupsy, breakables na tym evencie, więc sobie tutaj poradzimy jakoś i rozwalimy troszkę i zrobimy maluteńki opening tych paczek. Możemy sobie otworzyć pierwszą paczkę, więc sobie otwieramy, kupujemy, a to nam wlatuje do ekwipunku, także wchodzimy w ekwipunek, otwieramy retropaka i sprawdzamy, co nam wylatuje. Dostajemy taką ładną animację, okręca nam się paczuszka i się otwiera. Gamer Shiba. Okej, lecimy dalej. Gamer Shiba po raz kolejny. Okej, Gamer Shiba, Gamer Shiba. Pixel dla Dragon, a Best of Glowing Pixels. Nie mam pojęcia, jaki to jest pet, czy to jest dobry, czy niedobry. Yy, Dragon Card, to jest, nie wiem w sumie, czy to jest huge, raczej nie, raczej nie. Także Gamer Shiba sobie możemy zrobić. Tutaj potrzebujemy trzy jeszcze. No to Gamer Shiba ładujemy, pyk. Mamy Gamer Shibkę i Gamer Shibka ile bije? Gamer Shiba trzydzieści sześć damage'a bije. Zwykła, a możemy jeszcze zrobić Golden. Znaczy no w sumie nie możemy, niestety. Niestety nie możemy zrobić Gamer Shiby, ale sobie od razu możemy kupić kolejną paczuszkę, więc odkupujemy i lecimy, pyk, otwieramy, otwórz one. Retro pack, otwiera nam się, pyk, Gamer Shiba, Gamer Shiba, Error Cat, Error Cat kolejny, lecimy dalej, kolejny Error Cat. Nieźle, nieźle nam poleciało teraz, ale i tak chyba nie możemy zrobić żadnego peta, żadnego peta nowego, no niestety nie możemy. My sobie nafarmimy trochę pieniążków tutaj i pootwieramy jakieś lepsze paczuszki może. Jak się uda oczywiście. Oj, widzowie, widzowie, mamy tutaj w tym momencie szansę, przepraszam, nie szansę, możemy sobie kupić kolejną paczuszkę średniego tieru. Kupujemy, mamy, nie wiem jaką szansę na huge'a, ale otwieramy, kupujemy jedną paczuszkę, pyk, otwieramy, okręcamy i co nam wylatuje?
Hellhound. Nie wiem co to, kolejny, kolejny. Kurde, cztery i Mortus. Przerobiamy od razu sobie te peci, kurde, nie tutaj. Pyk, tutaj, pyk. trzydzieści dziewięć tylko damage'a. No to powiem wam, że nie jakoś w sumie lepsze. Niestety, nie lepsze jakoś te peciki, ale mamy upgrade, upgrade. Co tutaj możemy kupić? More packs. Increase the amount of packs. To nie. Okej, aktualnie... Aktualnie bym nic nie kupywał, nafarmiłbym sobie tych, tych tokeników i sobie tutaj kupił, kupił sobie tutaj, że tańsze paczki, tańsze paczki, tak? Tańsze paczki, albo pozbierałbym sobie na tą paczuszkę w sumie, na tą najlepszą paczkę, jaka jest. Na tym, na tej aktualizacji, poza tą oczywiście za Robuxy, ale to za Robuxy to wiadomo, nie stać mnie, niestety. Także musimy sobie poczekać troszkę. Chciałbym nagrać tutaj w końcu odcinek z Forever Packa otwierania, ale kurde, nie stać mnie, nie stać mnie, tak widzowie, niestety. Dobra, ja zaraz tutaj do was wrócę, jak na farmie sobie trochę monet. Oj widzowie, widzowie, mamy dwieście pięćdziesiąt dwa tysiące waluty, więc w tym momencie kupujemy sobie najlepszą paczuszkę, wchodzimy w ekwipunek. Fun fact, te paczuszki chodzą po czternaście i pół miliona. Pewnie dałoby się drożej sprzedać, ale sobie otwieramy tą pi-, najlepszą paczuszkę. Co nam wylatuje w tym momencie? Wylatuje nam Lumi Axolotl, Lumi Axolotl, Lumi Axolotl, Fairy Moth, u, Wicked Agony. Nie wiem, to w sumie spoko, czy nie? Chyba tak, chyba tak, mam nadzieję, że tak. Robimy Lumi, Lumi Axolotla, czterdzieści trzy damage on ma, więc chyba, kurde, nawet gicior, gicior, ale mam, nie wiem, co, co ten za Wicked Agony jest. Mam nadzieję, że jakiś spoko mu to będzie, może jakiś kluczyk to był, bo nie zwróciłem uwagi, tak szczerze, co te fantazy, fantazy Pag ma. Yy, kurde, nie mogę tak sprawdzić, niestety. Ogólnie to w sumie tak naprawdę tyle z tej aktualizacji, jak tak sobie patrzę, nie ma nic tutaj więcej, więc kurde widzowie, można powoli kończyć, tak naprawdę, ale najpierw, najpierw by tutaj by się przydało. O kurde widzowie, powiem wam, że tutaj Titanic Super Wolf Card kosztuje trzy kropka trzy biliona, a na Huge'a siedemdziesiąt pięć milionów. I te karty w sumie są drogie. Opłaca się kupić to i, i otworzyć i sprzedać. Kurde, aż sobie chyba kupię tutaj Forever Paczka na, na, na pierwszym poziomie, bo na więcej mi nie stać będzie, więc kupujemy pierwszą, pierwszą tutaj zakładkę Forever Packa, kupujemy raz, przechodzimy dalej, jak się wyświetli, to doładuję. Jak się wyświetli coś ciekawego, to aż doładuję Robux. No niestety nic ciekawego nam się tu nie wyświetliło, więc Robuxów nie doładowuję. Bez sensu tak naprawdę. Także widzowie, kurde, update, powiem wam, że bardzo ciekawe podstreamowanie. Będziemy sobie tutaj otwierać te paczuszki, będziemy robili, robili dużo openingów. Oczywiście to, co będzie la-, wylatywać, będzie na rozdanie. No chyba, że wyleci Titanic, to akurat sobie zostawię, to będzie mój pierwszy Titanic. I mam nadzieję, że jakąś kartę Titanica dropnę za tym evencie. Nawet nie tylko kartę, bo, bo ogólnie parę kart tego Titanica. Mam nadzieję, że poleci coś i będę mógł mieć Titanica. Mam taką nadzieję.
Bo mam takiego pecha, wydaję tyle milionów gemów na te openingi, tutaj z drowerem, tutaj samemu na tych streamach i kurde, no niestety nic nie leci, nic, nic nie leci, aż kurde trochę mi smutno, powiem wam widzowie. Te cztery huge, no niestety nie mieliśmy żadnego huge'a, huge'ika, także szkoda, szkoda, ale kurde dwa Titaniki są tutaj, jeden jest free to play, free to play, czyli Titanic Cupcake Pegasus Card, Titanic Super Wolf Card, ale Titanic Super Wolf Card jest tutaj z tych kurde paczek Super Hero za trzysta robuxów, więc on też w sumie jakoś drogi nie jest. Te paczki aktualnie chodzą, już wam widzowie mówię po ile, chodzą tak naprawdę po sto pięć milionów, a to dopiero godzina od update'u minęła tak naprawdę, także opłaca się, opłaca się, a ja wam widzowie powiem e, tak szczerze, że to, to nic więcej wam nie mogę powiedzieć na temat tego update'iku, giga fajny, ale widzowie zostawcie subika, lajka i komentarzyk, jak wam się odcinek podobał, także na razie i cześć, do zobaczenia na jutrzejszym streamku.